Chcę jeszcze raz, wyrażając dla Was najwyższy szacunek, przeprosić Was jako prezydent Rzeczypospolitej za wszystkie przykrości, których doznaliście ze strony różnych naszych rodaków, nieraz nieodpowiedzialnych, a nieraz po prostu bezczelnych i chamskich, którzy ośmielali się poniżać żołnierzy i funkcjonariuszy, którzy ośmielali się szargać polski mundur, którzy ośmielali się próbować szargać wasz honor. Chcę was zapewnić, że prawdziwego żołnierskiego i służbowego honoru funkcjonariusza Rzeczypospolitej nikt nie jest w stanie zszargać, jeżeli on realizuje swoje zadania dla Polski, co do których składał czy to wojskową, czy to służbową przysięgę. Chcę wam także powiedzieć, że każdy, kto uczciwy w Rzeczypospolitej, zawsze był z wami i stał murem za polskim mundurem. Dziękując i będąc wdzięcznym za służbę, którą realizujecie, stania na straży interesów i granicy Rzeczypospolitej Polskiej, stania na straży naszego bezpieczeństwa. Dziękuję wam z całego serca. To prawdopodobnie moja ostatnia obecność tutaj na polsko-białoruskiej granicy, w tym rejonie, w którym państwo realizujecie teraz tę wytężoną służbę w okresie mojej prezydenckiej służby. Dziękuję wam jeszcze raz z całego serca.